Modlitwa wstępna. Najświętszy Zbawicielu, rzeczywiście obecny w tym Najświętszym Sakramencie, jako ofiara doskonała. Ja, nędzny grzesznik, przepraszam Cię, mój Zbawco i Odkupicielu, za wszystkie moje i innych grzechy. Matko Boża, współodkupicielko świata, oddaję się pod Twoją przemożną opiekę i pokornie proszę o dobre odprawienie tej nowenny. Najświętsze Serce Jezusa, zsyłasz mi pocieszenie, że mogę zostać ofiarą Twojego serca. Pouczasz, że dopiero pełen ufności mogę wypełniać Twoją świętą wolę i że przez te ofiarowane modlitwy będzie pokonany szatan działający na mnie i bliźnich. Panie Jezu, chcę Cię kochać coraz bardziej, wyrzekam się mojej woli i chcę pełnić tylko Twoją świętą wolę. Przez przeczyste ręce Twojej Matki oddaję się Tobie bezgranicznie, do końca i na całą wieczność. Ty i Twoja święta Matka wiecie, czego mi potrzeba. Proszę wymienić intencję swoją i innych oraz osoby, których ma dotyczyć nowenna. Panie Jezu Chryste, moja warownio, wysłuchaj mojego błagania, ale uczyń to, czego pragnie Twoje serce. Lecz nie pozostawiaj mnie na pastwę woli szatana. Dlatego proszę Cię, niech zawsze mnie prowadzi Twoja święta wola. Dozwól, abyśmy wszyscy w tych czasach apokaliptycznych przez tę modlitwę nowennę uzyskali potrzebne łaski do dobrego życia. Święty Mistrzu, dopomóż mi, abym do końca nigdy więcej nie popełnił śmiertelnego grzechu, trwając wytrwale w świętym życiu. Miłosierny Panie, udziel również łaski świętości moim najbliższym oraz wszystkim, za których się modlę. Niech będzie najświętsza chwała i cześć dla Twej świętej obecności w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Tak nam dopomóż Bóg. Królu chwały, proszę Cię o łaskę głębokiej czci dla Najświętszego Sakramentu w całym świecie. Spraw też, aby wszyscy przyjmowali Twoje święte ciało, naklęcząco i do ust według Twojej świętej woli. Najłagodniejszy Baranku Boży, który jesteś pięknem doskonałym, ukrytym w boskim chlebie i boskim winie, bądź przez wszystkich uwielbiony i kochany na wieki. Oddal szatana, który często bezcześci Twoje święte ciało i krew w Najświętszej Eucharystii. Mój ukochany Zbawco, napełnij moją duszę głęboką pokorą, nadzieją, która ufa nawet w sytuacjach po ludzku beznadziejnych, wiarą, która przenosi góry i taką miłością, jak Twoja, w doskonałym pełnieniu woli Twego przedwiecznego Ojca. Naucz mnie, bym zawsze spełniał to, o co poprosisz i kochał innych, jak Ty kochasz. Ósmy dzień. Królu boleści, udręczony naszymi winami, proszę Cię o łaskę rozpoznawania złych duchów działających na osoby, grupy ludzi oraz na miejsca, w których działa zły duch, zadając śmiertelne ciosy duszom pozbawionym Bożego oręża.
Proszę Cię, Panie, o ten wielki dar, aby wiedzieć, jaki duch jest w kim. Dopomóż mi odkrywać w drugim człowieku diabelski jego wpływ, aby uniknąć wszelkich podstępów i zakusów demona, żmii. Najświętszy Panie, pozwól mi też ustalić miejsca, w których działa zły duch. Ukrzyżowany Królu, uświęć nasze serca i umysły w walce z mocami Królestwa Ciemności. Ufamy, że otoczysz nas niezwyciężonym szańcem Twojej eucharystycznej najświętszej obecności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Modlitwy na zakończenie. O dobry i najświętszy Jezu, pomimo mojej nędzy, stoję w pokorze przed Twoim obliczem i proszę Cię, żywy i prawdziwy Boże, o wysłuchanie wszystkich próśb, które zanoszę w tej nowennie. Dziękuję gorąco za wszystko otrzymane od Ciebie dobro i łaski. Synu Boga żywego, który widzisz udrękę ludzkich dusz, spraw, abym żył Twoim słowem i wierzył, że tylko Ty jesteś źródłem i sensem naszego istnienia, że tylko w Tobie mogę odnaleźć radość. Mój Zbawicielu, wierzę, że tylko z Tobą mogę pokonać zło. Lecz powiększ w moich zmaganiach moją cześć dla Najświętszego Sakramentu, jako nieustannego źródła duchowej mocy i lotu wzwyż ku Bożym wspaniałościom. Nasz obrońco, który zostawiłeś swoje święte ciało, jako świętą obecność i nieodzowną pomoc, i królewski dar, spraw, aby udzielone przez Twoje święte ciało i krew łaski służyły do obrony nas, znękanych grzeszników przed zakusami i atakami złych duchów. Ukochany Jezu, proszę Cię o tyle sił ducha i ciała, na ile to będzie konieczne w mojej działalności poświęconej Tobie i bliźnim. O najmilszy Odkupicielu, cichy baranku, przez wieki prowadzony na rzeź, naucz mnie cierpliwości w znoszeniu cierpień, które w swej dobroci na mnie dopuszczasz. Dziękuję Ci za te drobne krzyżyki, dzięki którym choć w niewielkim stopniu mogę Ci pomóc, Jezu, w zbawianiu dusz. Chociaż królestwo ciemności wciąż trwa i zbiera obfite żniwo, całą nadzieję pokładam w Tobie i Twoich obietnicach. Wierzę, że ja najnędzniejsze stworzenie wraz z duszami ofiarnymi, pokutującymi mogę Ci pomóc odzyskać jak największą ilość dusz idących na wieczne potępienie.
To Twoja ukryta obecność, która jest źródłem wody żywej i najpotężniejszą jej siła sprawia, że zdolni jesteśmy pokonać nawet nasze najcięższe słabości, grzechy oraz dźwignąć się z upadków. Ona to strzeże nas na życie wieczne i sprawia, że szkarłat naszych grzechów przemieni się, aż dusze nasze okryje najczystsza biel. O, uwielbiany Najświętszy Sakramencie, pomóż mi, bym, jako narzędzie Twej miłości mógł uratować jak najwięcej dusz. Matko Bożej Miłości, ukochana Maryjo, uproś nam wszystkim niezwykłą moc w wypełnianiu woli Bożej poprzez taką wiarę, jaką Ty posiadasz, taką samą miłość jak Twoja i takie samo zawierzenie jak Twoje. Naucz nas dróg świętości, abyśmy umieli ofiarować wszystko Bogu. Maryjo, powierzamy się Twojemu niepokalanemu sercu. Matuchno, naucz nas z żarliwością czcić i uwielbiać Twojego boskiego Syna obecnego w Najświętszej Eucharystii. Jezu, który w każdej mszy świętej podczas misterium swej męki i śmierci rodzisz się mistycznie na nowo i umierasz za grzechy całej ludzkości, zmiłuj się nad nami w swoim miłosierdziu. O, Panie, Ty jesteś moim zbawieniem. Moja ucieczko, Najświętsza Boża Rodzicielko. Ja skruszony grzesznik chcę ze wszystkich sił pomóc Ci w zbawianiu świata. Mój Mistrzu, ukształtuj nas wszystkich na wzór Twojego boskiego obrazu. Za wszelką cenę muszę pozostać Ci wierny do końca, by zostać Twoim świętym uczniem. Litania do Przenajświętszego Sakramentu. Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, w Najświętszym Sakramencie, jako Bóg i człowiek obecny, zmiłuj się nad nami. Przedwieczne Słowo Ojca, które stało się ciałem i zamieszkało między nami, zmiłuj się nad nami. Żywy chlebie, któryś zstąpił z nieba, zmiłuj się nad nami. Najwyższa tajemnico wiary pod osłoną Eucharystii utajona, zmiłuj się nad nami. Owocu drzewa życia tryskający ogniem najgorętszej miłości, zmiłuj się nad nami. Odżywiający to umierające w niewoli grzechu pokolenie, zmiłuj się nad nami. Światłości, mocy, życie i chwało Kościoła, zmiłuj się nad nami. Hostio święta, czysta, niepokalana, wielkiej chwały najgodniejsza, zmiłuj się nad nami. Nieustająca, niekrwawa ofiaro nowego przymierza, zmiłuj się nad nami. Przebłaganie za żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Jezu sakramentalny, kapłanie i ofiaro łącznie, zmiłuj się nad nami. Pamiątko cudów Bożych oraz Najświętszej Męki Pańskiej, zmiłuj się nad nami. Najsłodsza uczto, w której aniołowie posługują, zmiłuj się nad nami. Chlebie nadprzyrodzony o odblasku raju, źródło łask wszelkich, zmiłuj się nad nami.
Pokarmie i szczęśliwości wybranych, zmiłuj się nad nami. Czystości dziewic i męstwo męczenników, zbawienie błądzących, zmiłuj się nad nami. Skarbie najcenniejszy wspomagający cierpiących i pokutujących, zmiłuj się nad nami. Wiatyku i ratunku w godzinie śmierci, zmiłuj się nad nami. Zadatku chwalebnego zmartwychwstania, zmiłuj się nad nami. Korono i nagrodo wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od niegodnego pożywania ciała i krwi Twojej najświętszej, zachowaj nas, Panie. Od pożądliwości ciała, oczu i pychy żywota, zachowaj nas, Panie. Od lekkomyślności umysłu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkich niebezpieczeństw oraz okazji do grzechu, zachowaj nas, Panie. Od wszelkiej oziębłości ku bliźnim, zachowaj nas, Panie. Od grzechu każdego i śmierci wiecznej, zachowaj nas, Panie. Przez najświętsze wcielenie Twoje, wybaw nas, Panie. Przez gorzką mękę i śmierć Twoją, wybaw nas, Panie. Przez nieskończoną miłość, którą okazałeś ustanawiając Najświętszy Sakrament, wybaw nas, Panie. Przez swoją największą pokorę, z jaką nogi uczniom umywałeś, wybaw nas, Panie. Przez pięć ran Twojego najświętszego ciała, wybaw nas, Panie. Przez najdroższą krew Twoją, którą na ołtarzu zostawiłeś, wybaw nas, Panie. My grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś w nas wiarę, uszanowanie i nabożeństwo ku Najświętszemu Sakramentowi zawsze utrzymywał i pomnażał, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas przez tę tajemnicę Najświętszego Sakramentu miłości z sobą coraz doskonalej jednoczył i w łasce swojej zachował, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas od wszelkich błędów, wiarołomstwa, ślepoty serca oraz zasadzek wszystkich nieprzyjaciół uwolnił, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas w godzinę zgonu tym niebieskim pokarmem wzmocnił, udzielając łaski szczęśliwej śmierci, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas na wieczne i chwalebne życie wskrzesił, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Synu Boży, źródło łaskawości i miłosierdzia, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, który zostawiłeś nam pamiątkę swojej męki w cudownym sakramencie, błagamy Ciebie, spraw, abyśmy czcząc najświętsze tajemnice ciała i krwi Twojej przez Twoje boskie zasługi zapewnili sobie Królestwo Niebieskie.
Który z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Różaniec Święty, czwarta tajemnica światła, ustanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Koronka do Najświętszej Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Na dużych paciorkach, pełne miłości i bólu, przeczyste eucharystyczne serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach Apokalipsy, jeden raz. Na małych paciorkach, Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami, dziesięć razy. Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. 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 Pełne miłości i bólu, przeczyste Eucharystyczne Serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach Apokalipsy. Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. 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 Pełne miłości i bólu, przeczyste Eucharystyczne Serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach Apokalipsy.
Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. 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 Pełne miłości i bólu, przeczyste Eucharystyczne Serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach apokalipsy. Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. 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 Pełne miłości i bólu, przeczyste Eucharystyczne Serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach apokalipsy. Najświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. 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 Pełne miłości i bólu, przeczyste Eucharystyczne Serce Jezusa, ratuj świat w tych czasach apokalipsy. Niech będzie pochwalone Przenajświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, Pana i Boga. Niech będzie pochwalone Przenajświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, Pana i Boga. Niech będzie pochwalone Przenajświętsze Eucharystyczne Serce Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, Pana i Boga. Modlitwa na zakończenie. Boże, który zostawiłeś nam pamiątkę swojej męki w cudownym sakramencie, błagamy Ciebie, spraw, abyśmy czcząc najświętsze tajemnice ciała i krwi Twojej, przez Twoje boskie zasługi, zapewnili sobie Królestwo Niebieskie.
Który z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.